Góra Karmel to miejsce, gdzie w Starym Testamencie prorok Eliasz, jedyny sprawiedliwy, jedyny prawdziwy prorok, stanął wobec kilkuset fałszywych proroków i dał świadectwo wiary. Okazała się moc Boża. Pokazał, że wiernym trzeba być Bogu niezależnie od głosowania demokratycznego, od tego, co mówi większość, że wierność to znaczy przyjmować Słowo Boga i pozostać przy nim do końca. Kiedy słucham dzisiejszej Ewangelii o Jezusie, który mówi, żebyśmy wzięli na siebie Jego jarzmo, żebyśmy to brzemię zabrali, a ono będzie lekkie i jarzmo słodkie i odnajdziemy ukojenie w tym, że przyjmiemy Jego brzemię, pewien ciężar, pewien trud. To mi się właśnie przypomina Góra Karmel, gdzie prorok Eliasz, zanim dokonał cudu, zanim Bóg objawił swoją moc, jakby robił wszystko, znaczy nie na przekór, ale wszystko tak, jakby chciał utrudnić. Kazał rozlać wodę, tak żeby ogień nie był w stanie strawić ofiary, którą tam składał. Po ludzku, jeśli coś jest mokre, coś jest oblane wodą, no, ciężko ogień to trawi, woda raczej gasi ogień, a jednak Bóg strawił ofiarę na górze Karmel i pokazał, że jest Bogiem. Że działanie Boże to nie jest działanie czysto ludzkie, że drogi Boże to nie są drogi ludzkie, myślenie Boże to nie jest myślenie ludzkie. Słyszymy dzisiaj o tym, żebyśmy nie bali się iść drogą, którą wskazuje nam Chrystus, jest to zaproszenie z obietnicą. Jezus mówi: bierzcie to, co ode mnie przychodzi i weźcie też obietnicę. Tam jest ukojenie, w tej wierności, w tym byciu ze mną. Nawet jeśli po ludzku czasem to napawa lękiem i może gdzieś tam pokusa przychodzi, że to będzie za trudne, to będzie za ciężkie. A przychodzi. Przychodzą takie pokusy w naszym życiu, że kiedy doświadczamy trudów tego życia, to gdy Bóg jeszcze stawia nam pewne wyzwania, to diabeł mówi: zostaw, odpuść, nie podejmuj. Pan Bóg ci dorzuci tylko ciężaru do tego życia. Mało ciągniesz, mało masz za sobą różnych trudnych doświadczeń, jeszcze ci to potrzebne. I my się trochę tego boimy.
I wychodzi nam naprzeciw Maryja, która mówi: niech mi się stanie według Twojego słowa po prostu, Panie. Maryja, która jest całkowicie posłuszna, która jest całkowicie uległa Bogu, która nie tyle podejmuje walkę ze złem, co po prostu jest wierna Bogu i zwycięża. Tak patrzyłem na tą figurę, znana figura przecież Maryi, która depcze węża. Maria nigdy nie ma na twarzy śladów jakiejś walki. Ona nie prowadzi walki ze złem. Ona idzie drogą Bożą i przez to zwycięża zło. Przez to jest silna, przez to pokonuje wszystko to, co jest nie od Boga, to, co jest złe, niszczące, krzywdzące nas, innych. Kardynał Wyszyński mówił, że zwycięstwo przychodzi przez Maryję. Przez nią. Właśnie w tym prostym posłuszeństwie. W tym posłuszeństwie, do którego nikt nie zmusza. Ani Maryi, ani nas. Zwycięstwo przychodzi przez to, że my z ufnością podejmujemy drogę Bożą i po prostu idziemy. Trochę tak jak na pielgrzymce. Dzisiaj w takiej wersji bardzo okrojonej, bardziej duchowej, ale co roku stawało tutaj ponad 100 osób, by ruszyć w pielgrzymkę. Część z nich miała za sobą już wiele kilometrów z Poznania, część dopiero rozpoczynała. Nikt ich nie zmuszał. Szli, bo chcieli. Wiedząc, że będą trudy, wiedząc, że są wyzwania, że jest wysiłek, że może nawet jest gdzieś tam ból i kryzys, ale idę, bo chcę. To jest właśnie droga wiary. Idę, bo chcę. Idę, bo wierzę. Idę, bo ufam. Jest to jakoś symboliczne, szczególnie w tym roku, kiedy chcemy z kardynałem Wyszyńskim iść, że rozpoczynamy z Maryją na Górze Karmel, tą posłuszną, na tym symbolicznym miejscu, gdzie moc Boża się objawiła w pełnej okazałości, tam na Górze Karmel i w Maryi. Maryja w pewnym sensie jest też tą Górą Karmel, bo w jej życiu moc Boża okazała się w całej pełni. I idziemy do miłosierdzia Bożego, do źródła, w którym trzeba się ciągle zanurzać, do morza miłosierdzia, w którym trzeba się oczyszczać nieustannie, pozwalać, by nas ogarniało.
Idziemy od Maryi ku temu, który jest naszym wybawieniem. Idziemy z Maryją. Miejmy w sobie takie proste pragnienie posłuszeństwa Bogu, podszyte wiarą, że zwycięstwo przychodzi przez nią. I po prostu ją naśladujmy. I również w tym, że nie tyle angażujmy nasze siły, by walczyć ze złem, tylko najpierw angażujmy nasze siły, by być wiernymi Bogu. A wtedy, jak będzie trzeba, tak jak ona, będziemy deptać głowę węża.